Jesteśmy grupą osób skupionych wokół misji ewangelizacyjnej w mediach, zwłaszcza w internecie. Naszym celem jest, zgodnie ze zleceniem Jezusa, docieranie z prawdą Ewangelii do coraz większej liczby odbiorców. Misja medialna wiąże się z dużymi kosztami, a także z wieloma godzinami pracy nad przygotowaniem materiałów oraz procesem postprodukcji. Chcielibyśmy, aby ta piękna, choć nieraz ciężka i niewidoczna dla widza praca mogła przynosić coraz więcej rezultatów w postaci nowych nawróceń i serc żyjących bliżej Boga. Każdy z Was, drodzy widzowie, może przyczynić się do promowania treści publikowanych na tych kanałach i być ważną częścią tej misji. Pamiętaj, masz możliwość w prosty sposób głosić Ewangelię. Czasem wystarczy tylko kliknięcie myszki. Lajkuj materiały produkowane przez nasze adwentystyczne media, zwłaszcza te działające oddolnie, niezależnie. Subskrybuj kanały adwentystyczne udostępniające treści biblijne. Udostępniaj filmy, przesyłaj linki dalej lub wstawiaj je na swoje profile społecznościowe. Wspieraj działalność misyjną w mediach dobrowolnymi datkami. Wykorzystaj każdą możliwą okazję. Razem możemy zdziałać więcej. Razem możemy przybliżyć nadejście Królestwa Niebieskiego.